Dzień dobry, cześć. E, Już za chwilę do naszej oferty trafi coś specjalnego. Myślę, że temat, któremu warto poświęcić trochę uwagi. E, Na pewno jest to temat, którego jeszcze nigdy w naszej ofercie nie było. Wybierz swoją działkę spośród kilkudziesięciu znajdujących się w Skarszewach. Wybierz projekt swojego wymarzonego domu, a my zrealizujemy tę inwestycję. Brzmi ciekawie?